Siema.
Siema.
Dzisiaj odcinek urodzinowy. Mamy tutaj chatę mojego kolegi. Zapraszam na jego kanał. Jak się twój kanał nazywa, mów?
Chwilę. Już.
Szlak. Nie mogę teraz gadać, przepraszam. Czekajcie, napiszę. Albo dobra, po prostu jak się rozłączyłem, to myślę, że nie będzie dzwonić jeszcze raz.
Dobra, napiszę na czacie.
Dawaj, pisz na czacie.
Piszę.
Nie tańcz!
Nie to! Jezu!
Dobra, po prostu poszukajcie po jego skinie. Tak. I mamy taką piękną chatkę. Tam na dole stoi ognisko.
W komentarzu wyślę link.
Dobra.
O, Tesla. Ej! A!
Gdzie się schodzi do garażu? Dobra, widzę. Gdzie jest mój?
Na górze tam.
Czyli?
Tam, gdzie ja jestem.
A, wiem gdzie.
Ja.
Chyba. Tak, tutaj.
Tam, gdzie ja byłem wcześniej.
Tutaj. Dobra. To wiecie co? Wsadzę go do garażu. Pozwolisz?
Właśnie.
Mój może stać. Mój może stać, jest nowy.
Ej, nie można, naprawdę. Chciałem tu auto zrespić.
Auto mistrza dzisiejszego dnia. Proszę bardzo.
Tak. O, siłka.
Trochę nierówno stoi. Ale dobra.
Ej.
Ej, siłka, come on, ludzie. Jak impreza to na bogato.
Kurde.
Ty jak to się włącza? O, działa!
Klika się.
Slibek? No, no. O, ja za szybki jestem. <laughs>
Nie, po prostu jak się shift, to wtedy, wiesz, można wybiec, przebiec.
I dobra.
Trzeba kliknąć.
Kurde.
Ech. Ech. Ech.
Patrz, ja tu na bogato walę, chłopie.
Nie wiem co. A ty 100. Jezu.
Chłopie!
To miał być normalny filmik czy upośledzony filmik, bo ja już nie rozumiem.
Jak chcesz! To jest urodzinowy filmik. Mamy ogromny garaż. Niech wbija tu kto chce. Po prostu.
Nie idziemy na górę.
Co?
Czemu nie idziemy na górę?
Chwila, to odłożę hunterki. Dobra, lecimy. Ej, mam plan, chłopacy. Kto jedzie na chwilę ze mną?
Tak.
Dawajcie, lecimy. Niech każdy weźmie swój samochód może. Polecimy. Ustawcie sobie na prędkościomierzu takie solidne 20.
Dobra, to chwila.
Dobra. Marcel resp swojego szatana. Czym ty będziesz jechać? A to jest...
Ja idę do swojego gracza.
O,
Ten. Franek, czekamy na wyjeździe.
Dobra.
czekaj, ja muzykę puszczę.
Ej, puśćmy szczęśliwy DJ.
Co?
Szczęśliwy DJ. To. Leci?
Nie.
Leci.
Ja mam tak.
Ej, przyściszcie, wyciszcie u siebie Robloxa. Tam u siebie, żeby nie było słychać na odcinku.
Ja włączyłem.
Lecimy. Marcel, pozwoliłbyś się wyprzedzić na sekundę? Albo dobra, rozjedźmy się po mapie i na każdym billboardzie w tej grze musimy napisać, że są urodziny pod numerem 33.
33. Ja jadę tego tam na... <clears throat>
To ja walę tego najbliższego.
Ja most.
Ja tutaj przy fotowoltaice.
Dobra, wiem gdzie.
Co?
Ja walę ten najbliższy.
A, tak. Jakby co ja jadę... A, tam już jest, to chwila. Sekunda.
Jak napiszecie impra na 33, to wam nie zahashtaguję.
Dobra, chwila.
Ja napisałem po angielsku.
Dobra, za wolno to jest, bierzemy 55 i lecimy.
Dobra.
Wziąłem po angielsku, bo tu mamy tak, no nie polski serwer, więc ludzie może zrozumią.
No to niech będzie na jednym po tamtemu. Kto?
Ej, kto napisze przy szkole?
Dobra, ja właśnie podjeżdżam.
Ojej.
Jezus Maria! Marcel, nie pamiętam, jak się nazywasz, ale coś takiego, o siema.
Siema.
Taranujemy! Ojoj!
<laughs> Jezu.
Mi nie staranowałeś auta wcześniej, na szczęście.
Ojoj!
Dobra, idź.
Latamy dronem!
Proszę zostawić mojego Mercedesa. Chłopie.
Astona Martina.
Chłopie!
Chcę się ścigać!
Chłopie, czemu masz turbo do Tesli włożone? Chłopie, czy tego jest serio tak realistyczna? Ej, pozwolicie, że przerwę na chwilę rozmowę, bo chyba ludzie z życzeniami do mnie nabijają dzisiaj i jest powalone. W ogóle masakra. Ludzie dobijają się do mnie z życzeniami.
Dla Bartka masakryczny dzień. Jezus Maria, walnąłem w jakąś rodzinę. Dobra, mnie tutaj nie było, ja już... Jezus Maria!
<laughs> Jest!
Marcin! Marcel! Marcel!
Widzowie, ten odcinek jest naprawdę dokokszony.
Ten odcinek to jest jedna wielka odklejka.
Nawet jakiś bacon do nas przyjechał na rowerze na chatę, nie?
Jezus, nie jest!
Hop wbija do nas na chatę, nie? Dobra, ja staję
Rower, w ogóle rowerem na swoim aucie.
rowerem na moje urodziny podjechać, gościu. Już byś mógł smartem podjechać, ale nie wyśmiewajmy się tak na gościa. O, ale mam piękną kuchnię, ludzie.
Jaką twoją kuchnię?
Franek! Nie powiedziałem twoją, nie powiedziałem moją, tylko piękną. Niech zostanie.
Siema, ziomek!
Gidziomuś. Dawaj mnie tu jakiś.
Chwila, idę do baru.
Dawaj.
Bartek! Ja jestem tutaj barmanem, mówisz co podać, ci podaję.
Ej, Bartka.
Wiesz co podać? Oddaj mi nowe. Oddaj mi mojego iPhone'a. Co ty kurde, gościu? Oddaj mi mojego iPhone'a. Jezu, wyłączcie te propsy, goście. O, dzięki. A, i ogólnie
Ja mam włączone. Jezus Maria!
zdarzyła się awaria, Marcel. Gościu, gościu, gościu.
Co za pana?
Jak się bawisz, chłopie?
Co za dzieje Marcel?
Nie chcę.
Ten chłop nigdy nie myślał, że będzie widział takie widoki. O, nawet doniczka jest nice. Robimy tutaj, nagrywamy sznapka, patrzcie. Ludzie, nagrywamy story, tutaj moje urodzinki na tle pięknego miasteczka. Jesteśmy z ziomami, tam jeden na barze siedzi, jeden tutaj wpierdziela widelce, a drugiego nie znamy, ale siedzi i się uśmiecha. A drugi ma strasznie pojemny tyłek, bo wyjmuje bardzo dużo rzeczy. Więc ogólnie dzieje się... O kurde, patrzcie, co chłop wyjął. Mówię, chłop ma naprawdę pojemną dupę. Tu się tak dużo dzieje. No.
Gdzie ty to wsadziłeś?
Ej, a...
Jakie to musi mieć ogromne kieszenie, żeby to wsadzać.
No, to dupcia.
Mam pytanie.
Patrzcie!
Ja to bierzesz wszystko.
Jezu, bomby walą w moim domu! Postaw.
Puf! Piw, paf, erotycznie piw.
No.
Czekaj.
Dawaj mi!
Kolejny dzień w mojej pięknej willi.
Czekaj.
Dawaj mi, gościu, jakieś mocne coś.
Dodać.
Nie znam.
Mocne coś? Okej, to chwila.
I chłop mi daje wielki...
Patrzcie!
Mama, nie mogę!
Chłop mi...
Jezus Maria! Skąd ty to wziąłeś?
<laughs> I ten chłopca mi zaraz da jakiś soczek Kubuś, nie? I daj mi roommate'a, właściciel. Właściciel chaty, daj mi roommate'a. Chłop antenę postawił. Będzie lepszy zasięg.
Później!
O Jezus!
Jezus Maria, to jest broń palna!
Po, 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 po! Przeładuj to, chłopie! Po, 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 po! Jezu, co ja zrobiłem?
To nie jest zwykły dzień! Bartek, twoje coś mocnego!
<laughs> O kuźde! Moja postać chyba już jest uchlana.
Bartek, ale chodź, bo twoje coś mocnego.
Chwila! O! O, się potknąłem. O, szlak. O! To jestem ja. Co to jest?
Masz.
Jakiś Grimace Shake.
Bartek, twój prezent masz.
Co dostanę? Co to jest? Komputer, gościu. Mydzimy w... A to był...
Chwila, ja ten, czekaj, ja muszę go przynieść.
Jeszcze jeden prezent mam dla ciebie, masz.
Dobra, tutaj sobie...
To się przyda.
Patrz, w basenie będziemy strzelać.
Postawię stary na balkonie w stronę sąsiada.
Tak. Bartek, wiesz, co ja ci dałem?
Kamera! Będę mógł nagrywać widzu. Będę mógł nagrywać fajniejsze rzeczy. Weźcie! Ja już mam i tak za dobry internet. Nie potrzebuję waszych tych patyków.
To mamy teraz jeszcze więcej radaru.
Ale zobacz, mam dla ciebie cztery rzeczy. Mam za takie tutaj kamerę, to takie coś do patrzenia w kosmos, mikrofon i statyw na telefon z telefonem.
Ej, ten trzymak na telefon jest git.
O, drzwi.
Ten trzymak na telefon. Wezmę od ciebie... Ej! Ten, stary.
No.
Wezmę od ciebie trzymak na telefon.
Impreza w basenie, chodźcie, siadajcie, mamy imprezę.
Co tu jest?
O!
O! O, hopie! Hopie, ja idę do baru.
Chwila.
Gdzie jest właściciel baru?
Chwila.
O, siedzi na barze. Dobra.
Coś mocnego. Co? Nie coś. Dobra. Kurde, myślałem, że chłop szluga wpali, a to jakiś ten.
Ach, jejku, alkoholowe chyba.
Ej, weź ktokolwiek. Dobra, stary, ja się uwalam. Proszę mnie tu nie nagrywać. Co to było? Jakaś lampa budowlana. Patrz, stary, gościu tu...
Jeszcze ostatni twój prezent.
Nie powiem, co mi to przypomina, to siedzenie.
Bartek, ostatni twój prezent.
Co dostałem?
Masz.
Co to jest?
Prezent dla ciebie.
Trumna! Dziękuję!
To są moje ostatnie dwa prezenty.
Hop!
Mamy nowych gości na imprezie.
Tak długo tu siedzę, że już umarlaki.
Bartek, zobacz, co ja mam dla ciebie. Kupiłem ci 4 rakiety samonamierzające.
Ja normalnie to walę. Moja postać jest tak uwalona. O!
Oj, oj.
A?
Bartek, żyjesz?
Nie, umarłem. Żyję. Weźcie mi
Mam celować w twojego sąsiada?
Tak, wal go, to jego wina!
<laughs> Chwila. Chwila, gdzie ten sąsiad?
Przyjedź ktoś po mnie!
Sąsiad!
Przyjedź ktoś po mnie! Ej, w ogóle mój domek się skasował. Smutno mi. By the Trump is my friend.
Tańczymy.
Co, kończymy?
Marcel!
Dobra, to był najlepszy...
Nasz przyjaciel ma połamane szczęki, szczękę, barki, wszystko, a nawet ja już chciałem ogarniać port i ja tak zrobiłem.
Ja jestem elastyny. Ja jestem elastyczny, stary, patrz. Żyję.
Elastyna jesteś?
Nie!
Idziemy na...
A i to jest na twojego sąsiada, zobacz. Chodź, chodź Bartek, to jest bomba na twojego sąsiada.
Co to jest? Nie potrzebuję! Już niech leży sobie tam.
O kurde.
Patrzcie, kurde, jakie tu dzikie dansy robię.
Ej, posłuchajcie!
Jezu! Ej, Franek, patrz, mówiłeś coś o kaczuszce? Patrz. Pff, pff.
Ej, posłuchajcie, sąsiad z dołu rzucił kamieniem i odpalił bombę.
Ej, taniec 13 jest fajny.
Wyłącz.
Chwila.
Jak mógł sąsiad z domu?
Jezu! Nie! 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 Uff.
Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek, bo ludzie się do mnie z życzeniami dobijają.
O!
Już dwa ludzie do mnie dzwoniły.
Ej, Bartek, nie tańczyłeś, to walnąłeś Marcelowi.
<laughs> Jezu. Tak jest granie, Jezu. Ej!
I wanna live.
Ej, <laughs> tak bez kitu to wygląda, jakby to był jeden taniec, nie?
Bartek!
<laughs> Jakbyśmy tańczyli razem, tak by the way. Patrz, no.
Ej, no.
No przyjrzyj się. Co jest?
Tak dosłownie.
Ej, to dosłownie jest.
Chwila.
Puch!
Bartek, mam dla ciebie złą wiadomość.
Jaką?
Sąsiad znowu rzucił tym cholernym kamieniem, tym razem trafił. Tym razem też trafił.
Sąsiad rzucić, jak my jesteśmy na górce.
Marian, to się kameruje!
Ej, ja nie wiem, on jest Harrym Potterem, on jest Harrym Potterem.
Mam,
To jest sąsiad jest Harrym Potterem.
Maniek to już się...
Oj, oj, oj.
Maniek to się przestaje kamerować.
5, 4, 3, 2, 1.
Super, ale wybuchło. Nic się nie stało.
Puh! Dobra, widzowie, tym symbolicznym akcentem z pijanym Frankiem i roztańczonym tym Marcelem i...
Wiem. No.
O, ty, barman zamienił się w barmankę, okej. Ciekawe przeżycie.
Dobra, Bartek, kopiesz
Co jest?
<laughs>
mnie, kopiesz mnie.
Dobra, chwila. Czekaj, lecę!
Czekamy na...
Puch!
O!
Ej, czemu tu mamy bar...
Dobra.
Co jest?
Franek do ciebie przyszła. Dobra, kończymy ten piękny odcinek, widzowie. Papa, nara, czapa, baba.